Wyobraź sobie lidera, którego nie sposób zignorować. Nie dlatego, że krzyczy najgłośniej czy wymusza posłuszeństwo siłą, ale dlatego, że jego obecność budzi naturalny szacunek. Takiego, który nie potrzebuje tytułów ani pochwał, żeby ludzie chcieli go naśladować. Co sprawia, że jedni liderzy inspirują, a inni są tylko cieniem autorytetu. W dzisiejszym świecie pełnym hałasu, ciągłych konfliktów i niepewności, prawdziwe przywództwo staje się rzadką sztuką. Wielu uważa, że bycie liderem polega na dominacji, kontroli i wydawaniu rozkazów. Ale stoicyzm pokazuje nam inną drogę. Drogę spokoju, mądrości i konsekwencji. Marek Aureliusz, jeden z największych stoickich cesarzy, nie potrzebował wymuszać szacunku. On na niego zasługiwał swoim zachowaniem, wartościami i umiejętnością panowania nad sobą. Poznaj techniki, które pozwolą ci budować autorytet oparty na godności, opanowaniu i konsekwencji. Techniki, dzięki którym staniesz się liderem, za którym inni chcą podążać z własnej woli. Przywództwo, które nie wymaga siły, ale daje siłę, to właśnie filozofia stoicka w działaniu. Prawdziwe przywództwo nie zaczyna się od rozkazów, ale od wewnętrznej postawy. Stoicyzm, choć kojarzony z filozofią pełną refleksji, jest również przewodnikiem dla tych, którzy chcą prowadzić innych. Przywództwo stoickie nie polega na dominacji czy kontroli. Opiera się na spokoju, konsekwencji i szacunku do siebie oraz innych. Jeśli chcesz wzbudzać autorytet, musisz najpierw stać się liderem we własnym życiu. A oto pięć technik, które ci w tym pomogą. Jedną z największych pułapek, w jakie wpada wielu liderów, jest przekonanie, że wystarczy mówić innym, co mają robić. Stoicy uczą czegoś zupełnie innego. Nie słowa, ale czyny budują autorytet. Marek Aureliusz, który jako cesarz mógł rozkazywać milionom, wiedział, że najlepszym sposobem na zyskanie szacunku jest życie zgodne z głoszonymi zasadami. Jeśli chcesz, by ludzie cię szanowali, pokaż im, że sam stosujesz się do tego, czego od nich wymagasz. Twoje codzienne działania mówią więcej niż tysiąc słów. Ludzie obserwują cię bardziej niż ci się wydaje. Jeśli mówisz o uczciwości, ale sam idziesz na skróty, stracisz autorytet. Jeśli oczekujesz punktualności, ale sam się spóźniasz, twoje słowa tracą znaczenie. Stoik wie, że prawdziwy lider jest spójny. To, co mówi i to, co robi, musi tworzyć jedność. Kiedy twoje czyny są odzwierciedleniem twoich wartości, inni zaczynają ci ufać. Wiedzą, że jesteś człowiekiem, który nie tylko naucza, ale także żyje według swoich zasad. Seneka opowiadał historię pewnego nauczyciela, który uczył innych o prostocie życia, ale sam mieszkał w luksusowej willi.
Jego uczniowie, widząc te niekonsekwencje, szybko przestali go szanować. Seneka pisał: nie można nauczać cnoty, jeśli samemu nie żyje się według jej zasad. Dlatego zanim coś powiesz, upewnij się, że twoje życie jest najlepszym dowodem na słuszność twoich słów. W chwilach kryzysu ludzie patrzą na lidera jak na latarnię morską pośród burzy. Jeśli twoje reakcje są pełne paniki, strachu i chaosu, zespół straci poczucie bezpieczeństwa. Stoicy wiedzieli, że spokój w obliczu trudności to najpotężniejsza broń lidera. Epiktet mawiał: nie to, co cię spotyka, ale jak na to reagujesz, ma znaczenie. Twój spokój działa jak kotwica, stabilizuje innych i daje im pewność, że wszystko jest pod kontrolą. Zachowanie spokoju nie oznacza ignorowania problemów. To świadomy wybór, by nie pozwolić emocjom przejąć kontroli. Gdy pojawia się kryzys, weź głęboki oddech, przeanalizuj sytuację, co możesz kontrolować, co jest poza twoim wpływem. Rozdzielenie tych dwóch obszarów pomoże ci skupić się na działaniach, które mają sens. Stoicki lider nie marnuje energii na lamentowanie nad tym, czego nie może zmienić. Skupia się na rozwiązaniach. Marek Aureliusz podczas wojny z Germanami musiał podejmować decyzje, które wpływały na tysiące istnień. Mimo presji i chaosu zachowywał spokój. W swoich rozmyślaniach napisał: Burze są poza twoją kontrolą, ale twoje reakcje na nie zawsze są twoją odpowiedzialnością. To dzięki takiemu podejściu nie tylko wygrywał bitwy, ale także zyskiwał szacunek jako mądry i nieustraszony przywódca. Empatia może wydawać się miękką cechą, ale w rzeczywistości jest jednym z najpotężniejszych narzędzi lidera. Stoicy rozumieli, że zrozumienie drugiego człowieka jest kluczem do budowania silnych relacji. Marek Aureliusz pisał: nie oceniaj innych, zanim nie zrozumiesz ich motywów. Prawdziwy lider nie zamyka się w swojej wieży. Schodzi do ludzi i słucha ich potrzeb oraz obaw. Empatia pozwala zobaczyć świat oczami innych. To nie oznacza zgadzania się na wszystko, ale daje ci szansę na zrozumienie, co naprawdę motywuje twoich współpracowników. Lider, który słucha i rozumie, buduje zespół oparty na zaufaniu. Ludzie chcą czuć, że ich głos jest ważny, że są traktowani z szacunkiem. Jeśli pokażesz, że naprawdę interesują cię ich problemy, odwdzięczą się lojalnością i zaangażowaniem. Historia Seneki przypomina nam, że empatia może rozwiązać wiele konfliktów. Pewnego razu Seneka został oskarżony o coś, czego nie zrobił. Zamiast wybuchnąć gniewem, spokojnie wysłuchał oskarżycieli, zrozumiał ich obawy i dopiero wtedy wyjaśnił sytuację.
Dzięki temu uniknął eskalacji konfliktu i zyskał szacunek jako ktoś, kto potrafi słuchać i rozumieć. Kiedy stajesz na czele, prędzej czy później pojawi się krytyka. To nieuniknione. Stoicy uczą, że krytyka nie jest czymś, czego należy się bać, jest okazją do wzrostu. Epiktet mówił: jeśli ktoś cię krytykuje i ma rację, ucz się z tego. Jeśli nie ma racji, zachowaj spokój. Prawdziwy lider nie reaguje złością na krytyczne uwagi. On je analizuje, filtruje i wyciąga wnioski. Przyjmowanie krytyki z godnością buduje twój autorytet. Pokazuje, że jesteś pewny siebie i swoich wartości. Jeśli ktoś cię skrytykuje, nie odrzucaj tego automatycznie. Zadaj sobie pytanie, czy jest w tym ziarenko prawdy? Jeśli tak, potraktuj to jako lekcję. Jeśli nie, pozwól temu przejść obok. Twoja reakcja na krytykę mówi więcej o tobie niż same słowa krytykującego. Marek Aureliusz często słyszał krytyczne głosy w Senacie. Zamiast je ignorować, traktował je jako szansę na doskonalenie siebie. Pisał: każda krytyka to lustro, w którym możesz zobaczyć siebie. Ucz się z tego, ale nie pozwól, by cię złamało. To dzięki takiej postawie zyskał reputację sprawiedliwego i mądrego cesarza. Bycie liderem nie oznacza, że już wszystko wiesz. Wręcz przeciwnie, to niekończąca się droga rozwoju. Stoicy wierzyli, że życie to nieustanna nauka. Seneka pisał: dopóki żyjesz, ucz się żyć. Prawdziwy lider nigdy nie spoczywa na laurach. Czyta, obserwuje, analizuje i wciąż szuka nowych sposobów na doskonalenie siebie. Rozwój to nie tylko zdobywanie wiedzy, ale też rozwijanie charakteru. Lider, który stale się uczy, pokazuje, że pokora i ambicja mogą iść w parze. Nie boisz się przyznać, że czegoś nie wiesz. To daje ci autentyczność i inspiruje innych do tego samego. W świecie, który ciągle się zmienia, lider, który się nie rozwija, zostaje w tyle. Dlatego pielęgnuj ciekawość, kwestionuj własne przekonania i szukaj nowych perspektyw. Marek Aureliusz, mimo bycia cesarzem, codziennie czytał i spisywał swoje refleksje. Jego rozmyślania to dowód, że nawet najpotężniejszy człowiek może pozostać uczniem. To dzięki pokorze wobec wiedzy i ciągłemu rozwojowi Marek Aureliusz stał się symbolem mądrego przywództwa. Pamiętaj, że to, jak postępujesz, mówi więcej niż tysiąc słów. Twój przykład, twój spokój w kryzysie, twoja empatia i umiejętność przyjmowania krytyki kształtują obraz lidera, którym jesteś.
Stoickie techniki to nie przestarzałe idee, to sprawdzone zasady, które działają nawet w dzisiejszym, chaotycznym świecie. Jak mawiał Marek Aureliusz, niech twoje czyny będą odbiciem twoich słów, a twój charakter fundamentem twojego przywództwa. Każdego dnia masz szansę stawać się lepszym liderem. Nie musisz krzyczeć, by wzbudzać szacunek. Nie musisz dominować, by inni cię słuchali. Wystarczy, że będziesz spójny, cierpliwy i gotowy do ciągłego doskonalenia. Prawdziwy autorytet to coś, co buduje się z czasem, krok po kroku, działaniem po działaniu.